Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. W tym odcinku opowiem Wam, w jaki sposób jeżdżę Passatem B5. Będzie m.in. o oprzyrządowaniu, a także o innych rzeczach, jakie włączam i jakie zastosowałem udogodnienia. Także serdecznie zapraszam Was do oglądania tego filmiku. Pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, gdy wejdziemy do samochodu, to oczywiście musimy zająć odpowiednią pozycję fotelu. Ja fotel mam ustawiony tak, że jest dosyć nisko i oparcie jest pochylone do tyłu, tak abym siedział jak najbardziej stabilnie. Bo gdy oparcie będzie pionowo, wtedy tracę stabilizację i mógłbym gdzieś polecieć. Dlatego ja mam lekko to oparcie pochylone. Tutaj jestem lekko wysunięty i wtedy siedzę taki troszkę zgięty. Może to nie jest najlepsza pozycja, najbardziej ergonomiczna, ale w tej pozycji najlepiej się czuję. Jest to pozycja najbardziej stabilna dla mnie. Ten fotel posiada funkcję ręcznego podnoszenia. Trzeba tutaj wsadzić rękę. Jest taka dźwignia i podnosząc ją do góry podnosimy cały fotel. Jest to fajna opcja dla tetraplegika, ponieważ nie trzeba mieć chwytu, aby podnieść fotel. Aby opuścić, biorę rękę do góry, o, wciskam i podnosi się cały fotel. Regulacja oparcia jest już troszkę trudniejsza, ponieważ są tu dwa takie pokrętła. Górne pokrętło jest od regulacji lędźwi, a dolne od regulacji oparcia. Działają one dosyć opornie, dlatego żeby przestawić oparcie, ja robię tak, że uderzam o to kółko i powoli oparcie się przesuwa albo do tyłu, albo do przodu. Jednak zazwyczaj mam oparcie w jednej pozycji, bo tylko ja jeżdżę tym samochodem. Nogi układam tak, że są skrzyżowane i dosunięte do fotela. I wtedy jak są nogi skrzyżowane, to w czasie jazdy nie ma możliwości, aby ta noga się wyprostowała i na przykład weszła pod hamulec. Tak samo, gdy pokonujemy jakieś zakręty, gdy nogi są skrzyżowane, to też nie ma opcji, aby one się przechylały w jedną lub w drugą stronę, ponieważ są skrzyżowane i dzięki temu te nogi nie latają po samochodzie. Są dosunięte do fotela i nic się nie rusza. Dzięki temu też nam nogi nie przeszkadzają w czasie jazdy. Gdy już mamy ułożone nogi, to oczywiście trzeba zapiąć pas. Ja nie ruszam się bez zapiętego pasa, ponieważ nawet przy hamowaniu to ten pas nam pomaga. Aby zapiąć pas, tutaj go naciągam, biorę w zęby i dwoma rękami wkładam. Dobra, teraz trzeba pas dobrze naciągnąć, o, aby tu przylegał, i opuszczam podłokietnik. Podłokietnik mam tak ustawiony, także siedząc trzymam się podłokietnika lub nawet odpycham od niego. A drugą rękę mam tutaj. O. Oczywiście do jazdy też opuszczam kierownicę, aby było mi lepiej skręcać. Ten samochód ma kierownicę regulowaną w dwóch płaszczyznach, czyli siebie do siebie oraz góra-dół. Ja zawsze biorę maksymalnie do siebie, na dół i blokuję kierownicę. W czasie jazdy rękę trzymam na podłokietniku, a drugą rękę trzymam tutaj na podszybiu. I rękę dociskam do kierownicy. Bardzo ważną rzeczą jest oczywiście nakładka na kierownicę. Ja używam taką nakładkę, która ma takie wypustki, dzięki czemu ręka jeszcze bardziej stabilnie trzyma się do kierownicy. Dlatego ta nakładka ma tutaj takie specjalne wypustki, dzięki czemu lepiej mi przylega do kierownicy, lepsza jest przyczepność. Naprawdę, nie ma szans, aby się ta ręka zsunęła. Ona ma takie tutaj wypustki. O, i widzicie, bardzo mocno trzyma. Bez nakładki myślę, że nawet bym nie był w stanie jeździć tym samochodem. Dlatego zawsze używam nakładki. Oczywiście nie jest <laughs> łatwo dobrać taką nakładkę, długo jej szukałem, ale są takie nakładki Z takimi gumami. I ona jest tak ułożona, aby właśnie w czasie jazdy, jak jadę na wprost, to właśnie całą dłonią dociskam do tych wypustek. Gałka. Dlaczego potrzebna jest gałka? No ponieważ w trakcie jazdy mogę sobie tu trzymać rękę, o, i odpychać. Gdy trzeba skręcić w prawo, no to o cyk, w prawo. Gdy trzeba skręcić w lewo, no to o cyk. Ja używam takiej gałki. Można ją kupić w każdym sklepie motoryzacyjnym za kilka złotych. Jest ona tak zrobiona, aby się nie kręciła. Wszystkie gałki są zrobione na takiej zasadzie, że się kręcą, ale jeśli mamy chwyt, wtedy jest to ułatwienie, bo możemy jedną ręką kręcić. Jednak gdy nie ruszamy palcami, to lepiej jest tak zrobić, aby ta gałka się nie kręciła. Ja tutaj podłożyłem takie podkładki, dokręciłem mocniej tę śrubę. Dzięki temu ta gałka się nie kręci. Jest ona taką kotwicą, że mogę sobie tak rękę trzymać, o, i się odpychać. Oczywiście najważniejszą rzeczą w samochodzie dla osoby, która nie rusza nogami, jest oprzyrządowanie. Ja używam tutaj klasycznego oprzyrządowania RGH II, czyli przekręcam gałką, mam gaz, jak odpycham, mam hamulec. Tutaj dorobiłem sobie taką przyduszkę, aby łatwiej mi było naciskać gaz. Łatwiej, żeby było przekręcać, bo jeśli nie mamy chwytu, no to samą gałką jest bardzo ciężko przekręcić, a tutaj po prostu naciskam ręką, o, i mam gaz. A do przodu hamuję. Osoby, które mają chwyt, to dla nich nie ma znaczenia, jaka będzie gałka, w jakiej pozycji będzie zamontowane oprzyrządowanie. Dla słabego tetraplegika ma to ogromne znaczenie, dlatego zanim zamontujecie oprzyrządowanie, to posiedźcie trochę w aucie. To tak zrobiłem, że jak kupiłem auto, to przez kilka dni siedziałem w aucie. Najpierw trzeba oczywiście dobrać odpowiednią pozycję w fotelu, no i dopiero później trzeba myśleć, gdzie to zamontować to oprzyrządowanie, aby jak najlepiej było nam nim sterować. Oczywiście jeśli nie mamy prostowników, to ważne jest to, aby hamowanie odbywało się z prostej ręki. Czyli tak, blokujemy rękę w łokciu i z barku wciskamy całą dźwignię. O. Widzicie, ręka jest zablokowana tutaj. Także Jest wtedy większa siła i całym barkiem hamujemy. No bo gdyby to oprzyrządowanie było bliżej, na przykład tak, i nie mając prostowników, to bardzo ciężko by było nam wcisnąć hamulec. No bo nie ma prostownika, nie możemy tej ręki wyprostować. Dlatego przed założeniem oprzyrządowania trzeba pamiętać, aby w jak najlepszej pozycji było ono zamontowane i żebyśmy mogli w pełni z niego korzystać. Są dwa sposoby na sterowanie RGH2. Można rękę położyć w ten sposób, czyli tak, ręka jest wyprostowana i tak, przekręcamy gaz w ten sposób, a hamujemy do przodu. O, hamujemy do przodu i gaz. Lub druga pozycja, w której przez kilka lat jeździłem w ten sposób, bo było mi łatwiej. Czyli tak przekręcam gaz, a całą ręką hamuję. O. Jednak wolę teraz jeździć mając rękę w ten sposób. Naciskam gaz lub hamuję. Dlatego ważne jest to, aby ta dźwignia była troszkę dłuższa, tak żeby cała ręka mogła się nam swobodnie opierać. I w trakcie jazdy trzymam rękę na podłokietniku i tu trzymam na gazie. O. I wtedy ta ręka mi się nie męczy, ponieważ się opieram, gaz pod wpływem ciężaru ręki, o, mam teraz pół gazu, praktycznie nie muszę używać siły. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób zapalam samochód. Do kluczyków zawsze dopinam smycz, także w razie nawet gdyby mi kluczyk spadł, to mogę pociągnąć za smycz. I aby się ustrzec przed takimi rzeczami, to smycz zakładam za rękę, o. Kluczyk do ręki, mam tutaj takie kółko, także palce sobie wkładam w to kółko i wkładam kluczyk do stacyjki.
Nawet gdyby mi coś nie wyszło, gdyby ten kluczyk spadł, to zawsze ta smycz chroni mnie przed tym, że ten kluczyk poleci na ziemię i łatwo będzie mi go wyciągnąć. Jeśli nie miałbym tej smyczy, to kluczyk może spaść, no i wtedy nie ma szans, aby go gdzieś tam spod fotela wyciągnąć. Aby zapalić samochód, kluczyk muszę włożyć między te palce i właśnie dlatego bardzo fajną rzeczą są rękawice, bo one usztywniają mi to miejsce. I tak, wkładam kluczyk pomiędzy te palce, przekręcam zapłon. O, i odpalam samochód. Dobra, jak gaszę samochód? Tak, analogicznie wkładam kluczyk pomiędzy palce i przekręcam. Aby wyciągnąć kluczyk, palec w kółko i wyciągam. Kolejna sprawa. Teraz jak włączam biegi? Aby włączyć bieg, trzeba tutaj wcisnąć taką blokadkę i przesunąć wajchę. I jeszcze dodatkowo musimy wcisnąć hamulec. Ja to robię tak, że lewą ręką wciskam hamulec, prawą ręką dociskam tę blokadkę i przesuwam całą dźwignię. O. Gdy w drugą stronę wciskam zapadkę i przesuwam. Gdy przykładowo mamy samochód już na neutralu, to wtedy już nie trzeba wciskać tej zapadki. Wystarczy tylko wcisnąć hamulec, o, i mamy drive'a. Ale żeby wcisnąć wsteczny, zawsze musimy wcisnąć hamulec i tą blokadkę. Ten samochód ma oczywiście blokadę, że nie zapalimy go na drive'ie lub na wstecznym. Zawsze musi być dźwignia albo na parkingu, albo na neutralu. Z takich udogodnień, jakie zastosowałem w tym samochodzie, jest to, aby nie włączać za każdym razem świateł, ponieważ po pierwsze można zapomnieć, a po drugie, no to są to kolejne sekundy, które tracimy. To zastosowałem taki czujnik, który po wciśnięciu hamulca załącza światła i te światła już świecą cały czas. Wiadomo, żeby ruszyć samochodem, to zawsze po odpaleniu musimy wcisnąć hamulec i drive'a. I wtedy automatycznie zaświecają się światła i już od tej pory jedziemy na światłach. A że musimy jeździć cały czas na światłach, no to te światła już są cały czas włączone. Tutaj mam panel klimatyzacji.
Klimatyzację bardzo prosto się włącza. O, możemy dotknąć i już mamy włączoną klimatyzację. Nie trzeba niczym przekręcać, zwiększanie temperatury lub zmniejszanie odbywa się za pomocą przycisków. Sterowanie klimatyzacją działa bardzo lekko. Wystarczy paluszkiem docisnąć. O, i już się zwiększa, zmniejsza. Tu mamy zwiększanie temperatury, tu mamy zmniejszanie, tu mamy tryb ekonomiczny, tu mamy klimatronik. Możemy sobie wziąć na nogi, wyłączyć, wziąć na siebie. Sterowanie, podgrzewanie przedniej szyby. Wyłączamy klimatyzację. To auto pochodzi z 98 roku i już wtedy były takie udogodnienia. Jest to klimatronik i w bardzo łatwy sposób możemy dodać lub ująć temperaturę, zwiększyć wiatrak lub zmniejszyć. Tutaj mam jeszcze przycisk od świateł awaryjnych, też dosyć prosto się go włącza. Oczywiście bardzo ważną rzeczą są te dźwignie, dźwignia od kierunkowskazów i dźwignia od wycieraczek. Tutaj w bardzo łatwy sposób można ją włączyć, wystarczy kliknąć, już mamy włączone wycieraczki. Na dół, no to wycieraczka włącza się tylko raz. Raz, dwa, trzy. Dlaczego jest to bardzo ważne? No bardzo ważne jest z tego powodu, aby łatwo nam było włączać. Jak możecie zobaczyć we wcześniejszym filmiku, gdzie pokazywałem, w jaki sposób jeżdżę Vitarą pierwszej generacji, tam, aby włączyć wycieraczkę, trzeba przekręcić. W tej dźwigni jest takie pokrętło i trzeba nim przekręcić. Jeśli nie mamy chwytu, to oczywiście tym nie przekręcimy. Dlatego właśnie przy kupnie samochodu warto zwrócić na to uwagę, aby później nie przerabiać. No bo po co przerabiać, no nie? A wiem, że są takie auta, które do tej pory są produkowane i aby włączyć wycieraczkę, trzeba tutaj właśnie przekręcić taki przełącznik. A tutaj jest bardzo prosto. Kierunkowskazy obsługują się bardzo lekko. Wystarczy nacisnąć w dół, mamy lewy kierunek, do góry mamy prawy. Jeśli odepchniemy dźwignię od siebie, mamy światła długie. Jeśli przyciągniemy do siebie, mamy światła długie na chwilę. Jednym z większych problemów jest oczywiście hamulec ręczny. Ja bardzo rzadko używam hamulca ręcznego, ponieważ jeżdżąc automatem, gdy ruszamy pod górkę, to wystarczy dodać gazu i auto rusza. Automat ma to do siebie, że będąc na górce auto się nie stacza. Po prostu puszczamy wszystko i auto stoi w miejscu. Dodajemy gazu i ruszamy. No, hamulec ręczny oczywiście potrzebny jest na postoju, gdy auto parkujemy, wtedy trzeba włączyć ręczny, wcisnąć parking. Jak wciskam ręczny?
Ja mam tak, że palce mi się zaginają, dlatego jeśli o coś zahaczę, no to o, jest taka jakby dźwignia, że mogę do siebie pociągnąć i te palce tak szybko się nie prostują. I dlatego w tej sytuacji mogę to wykorzystać, czyli tak, łapię palcami za ręczny, palce mi się zaciskają, o, i wciskam. Aby puścić ręczny, no to oczywiście nie mam chwytu i normalnie się łapie za ręczny, wciska kciukiem przycisk i się spuszcza. No ja tak nie mogę zrobić, dlatego muszę używać dwóch rąk. Prawą ręką lekko podnoszę ręczny i wciskam zapadkę lewą ręką. O, i puszczam. Jak włączam szyby? Tutaj są przełączniki od szyb.
Wszystkie szyby są elektryczne. Aby wcisnąć w dół, to kciukiem naciskam przycisk w dół i otwiera się szyba.
I wciskam szybę.
Jeśli chcę do góry, to zahaczam palcem i wciskam. Tutaj mam klamkę. Aby otworzyć, tak samo zahaczam palcem i otwieram. Aby zamknąć, muszę pociągnąć za drzwi.
Tutaj mam sterowanie od elektrycznych lusterek. Jest ono bardzo proste, wystarczy docisnąć i już zmienia się prawe lub lewe lusterko. Tutaj mam przełącznik od świateł postojowych, mijania, a także świateł przeciwmgielnych. Jednak tak jak wcześniej mówiłem, ten samochód posiada czujnik, że po wciśnięciu hamulca automatycznie włączają się światła mijania. I zawsze to zaoszczędzimy kilka sekund. Niestety, jeśli się nie ma chwytu, nie jest to łatwo włożyć. Ja to wkładam w ten sposób, że dociskam rękę i przekręcam. I mam włączone światła mijania. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Was na kolejne filmy na moim kanale. Jeśli jesteście zainteresowani tematem tetraplegii, no to oglądajcie też wcześniejsze filmiki, gdzie jest sporo rzeczy na temat właśnie jazdy samochodem, jazdy handbike'iem i innymi sprzętami. Także serdecznie zapraszam Was do oglądania, a także zasubskrybowania tego kanału. A tymczasem trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć!